Witam wszystkich na moim kanale. Proszę Państwa, woda morska, woda słona to źródło minerałów, to źródło zdrowia. No, trudno wierzyć, ale w tej właśnie wodzie znajduje się mnóstwo magnezu, potasu, wapnia i innych niezbędnych dla nas minerałów i pierwiastków, które wpływają na to, że pływając w morzu będziemy po prostu zdrowsi. Polecam jak najbardziej takie kąpiele. Proszę Państwa, również prawdopodobnie woda jest takim, takim czymś. Czasami jest parą, czasami jest kryształem, czasami jest płynna. Jest czymś takim, co potrafi w sobie zakodować pewnego rodzaju informacje. Miejmy nadzieję, że kiedyś dobierzemy się do tego źródła informacji i dowiemy się prawdy, ale w tej chwili ta prawda i tak wychodzi, proszę Państwa, bez, bez potrzeby odczytywania jej z wody. Dochodzimy do pewnych wniosków. Tutaj, proszę Państwa, bardzo silny ruch na terenie nie Albanii, no bo tutaj nigdy nie było chyba zbyt wielkiej kultury, a może mylimy się, bo są tu i ślady i Greków, i Rzymian, i proszę <laughs> Państwa, prawdopodobnie również nasza, nasza haplogrupa tutaj też była obecna. To, co się tutaj dobrego wytworzyło, prawdopodobnie stało się to dzięki, dzięki <laughs> białemu człowiekowi. Ale ten biały człowiek, proszę Państwa, który tutaj już od dawna na tej ziemi egzystuje, no, został troszeczkę genetycznie zmieniony i to prawdopodobnie nie tylko raz, nie tylko raz. Coraz więcej, proszę Państwa, jest na to dowodów, że zarówno Biblia, Koran, czy, proszę Państwa, żydowski Talmud, jak i również jeszcze starsze pisma klinowe na słynnych tablicach sumeryjskich, wszystkie są zakłamane. Wszystkie są zakłamane, przemycają jakieś tam dziesięć procent prawdy. Sitchin, no, przetłumaczył to jak mógł, ale e, i tak z tego wiele dobrego dla nas nie wynika, proszę Państwa. Z tych wszystkich, z tych wszystkich przekazów nie wynika nic dobrego, natomiast przekaz jest jeden, że jesteśmy malutcy i ktoś tutaj nami manipulował albo ktoś chce z nami zarządzać. A to wszystko jest, proszę Państwa, jedną wielką nieprawdą. Prawda wyjdzie wcześniej czy później i ta prawda nas wyzwoli. W tej chwili docierają, docierają już informacje, które, no, proszę Państwa, które zaczynają być bardzo interesujące, bardzo interesujące. Kto wie, czy niebawem nie okaże się, Że jesteśmy kimś bardziej, e, bardziej cennym, bardziej mądrym, bardziej, proszę Państwa, e, no, niechorującym, a może nawet i kimś nieumierającym, tylko ktoś tutaj e, o no, a nazwie, jakby to zwał, to zwał, ale powiedzmy, że byli to Anunnacy mm, i, i powiedzmy, że to byli jacyś obcy nam e, bogowie, czy inni jacyś, proszę Państwa, przybysze z innych krajów, którzy, e, czy z innych galaktyk. No a tutaj również są dowody na to, że tak, tak może być, że oni po prostu, no, a tutaj uczynili nam coś bardzo niedobrego. Czas, czas na to, abyśmy ich zidentyfikowali, proszę Państwa, abyśmy ich namierzyli i wymierzyli im odpowiednią karę i to, co oni w nas pozmieniali, aby powróciło do, o, do takiego mm, stanu rzeczy, jaki był na początku. Jaki był na początku, kiedy tutaj bez integre, bez jeszcze tej ingerencji z zewnątrz, jacy byliśmy. Powoli zaczynamy dochodzić do tego, jak to można zrobić. Coraz bardziej widoczni są ci, którzy, którzy, proszę Państwa, chcą nam tutaj pomagać w postaci różnego rodzaju medykamentów, różnego rodzaju szczepień, proszę Państwa, różnego rodzaju zabiegów klimatycznych, różnego rodzaju, proszę Państwa, zabiegom wojennym, które są po to, aby był pokój. No, ci wszyscy, którzy, proszę Państwa, te niesamowite rzeczy nam tutaj prezentują, oni muszą odejść. Oni muszą odejść i to już będzie, będzie początek dochodzenia do prawdy. Wystarczy tą grupę, tą grupę ludzi, którzy twierdzą, że pokój można zamontować przy pomocy <clears throat> wydawania naszych pieniędzy pięć procent, a nawet więcej na, na broń. Ci, którzy twierdzą, że, proszę Państwa, przez pobieranie jakichś substancji do krwi będziemy zdrowi. I ci, którzy twierdzą, że słońce jest w tej chwili zbyt niebezpieczne i musimy walczyć z ociepleniem. Ci ludzie, oni muszą odejść. I wtedy już dojście do e, prawdy będzie, będzie dużo łatwiejsze. Jesteśmy na dobrej drodze, proszę Państwa. Ta grupa tych psychopatów czy opłacanych bandytów, no, e, powoli ujawnia się. Już myślę, że jakieś dwadzieścia procent w niektórych krajach ludzi y, widzi to, widzi to, kim są ci prawdziwi mm, mm, przeciwnicy Prawdziwego człowieka i mam nadzieję, że ta grupa wiedzących zwiększy się, zwiększy się, a wtedy, a wtedy wszystko poleci szybciutko i powrócimy do, do stanu, który będziemy mogli nazwać rajem. Rajem, z którego zostaliśmy wyrwani, wyrwani obcymi łapami, proszę Państwa, zostaliśmy z raju wyrwani i musimy do, do niego wrócić, oby to stało się jak najszybciej.